Siemanko, dobry wieczór, witam na moim przepięknym kanale, z tej strony wasz ulubiony youtuber Mati Gaming. Zapraszam was już na 29 odcinek z gry Portal 2 serii Custom Maps Singleplayer. Będziemy grać mapę The Abandoned Room w wersji V.5, dokładnie tak. To oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, dzwoneczkiem, łapką w górę oczywiście pod tym odcinkiem z gry Portal 2 serii Custom Maps Singleplayer. 29, jeśli chcecie kolejny odcinek tej serii na moim kanale z gry Portal 2 serii Custom Maps Singleplayer <clears throat> 30. No to tylko jedna łapka w górę właśnie pod tym odcinkiem z gry Portal 2 serii Custom Maps Singleplayer 29. No i macie kolejny odcinek właśnie z tej serii na moim kanale. Dokładnie tak. 30 już. Oczywiście w opisie, oczywiście pod odcinkiem z gry Portal 2 serii Custom Maps Singleplayer 29. Jak rozwiniecie opis, będzie oczywiście podany link do strony do pobrania map, do Portala 2, single player i multiplayer, custom maps typu wiadomo, i do Portala 1 również single player, dokładnie tak. Oczywiście też będzie podany link oczywiście do moich social mediów, do mojego TikToka, Instagrama, do mojej grupy na Discordzie dla widzów, oczywiście też do maila podana nazwa, tak samo też link do mojego kalendarza publikacji filmów, live'ów, no i też oczywiście do mojej specyfikacji komputera również link, dokładnie tak. Także ruszamy z testami i oczywiście nie zapomnijcie wziąć czegoś sobie do jedzenia i picia i rozkoszcie się fajnie odcinkiem. Bardzo ciekawa ta mapa. No, ciekawa ta mapa, bardzo ciekawa. Pomyślmy, o co chodzi w tym teście. No właśnie, też się zastanawiam, ale pewnie zaraz rozgryziemy tą zagadkę jakoś. Okej, tu mamy naszą... O, kostka jest, to już widzę, że to chodzi o to, że mamy kostkę. Dobra. A tu chodzi o to, żeby tylko to otworzyć? To właśnie się domyślam. Okej, mamy kostkę, fajnie.
O tak. Pomyślę właśnie, co mamy tu zrobić. Ja już się domyślam, o co tu chodzi. I mogę się domyśleć. Chodzi mi o to mianowicie, że... O, już wiem, o co chodzi w tej zagadce. Już się domyślam, widzicie? O tak. Właśnie o to chodzi. Dobrze. Musimy skoczyć do góry. Właśnie o to tu chodzi. To jeszcze bardziej musimy skoczyć chyba. Domyślam, o co tu chodzi, ale... O, właśnie o to chodzi.
O tak. O to właśnie chodziło. No i się udało. Mamy to. Kończony test! Jest! Thanks for playing The Abandoned Room is in Panda. Koniec tego odcinka z gry Portal 2 z serii Custom Maps Singleplayer 29. Dziś map Abandoned Room. Bardzo fajna mapa. Bardzo mi się podobała. Polecam wam zagrać. Ja oczywiście nie i Portala 2. Dokładnie tak. Także oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, dzwoneczki, łapką w górę pod tym odcinkiem z Portal 2 serii Custom Maps Singleplayer 29. Jeśli chcecie kolejny odcinek z tej serii, na moim kanale właśnie z gry Portal 2 serii Custom Maps Singleplayer 30. No to oczywiście jedna łapka w górę pod tym odcinkiem z gry Portal 2 serii Custom Maps Singleplayer 29. No i macie kolejny odcinek właśnie z tej serii na kanale już 30. Dokładnie tak. Oczywiście na moim kanale znajdziecie różne gry, symulatory, właśnie gry logiczne jak Portal 2 czy Fortnite'a. Dokładnie tak, i gry akcji tak zwane. No i oczywiście też relacje z moich vlogów i filmów na temat mojego stanowiska, który nagrałem na filmy. Dokładnie tak. Także żegnam się z wami, papa, na razie i do zobaczenia za chwilę na odcinku z gry Portal 2 30. Do zobaczenia, pa.